Na każdego w końcu przychodzi czas. Ptaki wylatują z gniazd, liski opuszczają swoje nory, ludzie wychodzą do osiedlowego sklepu. Jednak Robercik nie był ani ptakiem, ani lisem, ani człowiekiem. Robercik był echtukiem. Dlatego właśnie nie mógł ani wypaść z gniazda, ani wyjść z norki, ani wyjść do sklepu. Jak każdy echtuk, musiał wyruszyć na wielką wyprawę w celu pokonania strachu. W skrócie WWWCPS. W zeszłym tygodniu rodzice Robercika powiedzieli mu, że taka jest tradycja i koniec, i basta. Z tego powodu Robercik kompletował dumnie cały sprzęt. Spray na strach, siatkę na strach i nawet strachochron. Był gotowy. Dlatego tego ranka zerwał się przed wszystkimi z łóżka i postanowił. Wyruszam. Teraz. Bez pożegnań. W końcu jestem dzielny. Najwyższa pora. Zarzucił plecak na ramiona, ostatni raz nostalgicznie zerknął do wnętrza mieszkania i gdy już miał przekręcać klamkę, by wyruszyć w nieznane, zobaczył na niej malutką, obłą, bladofioletową postać. Stój, Roberciku! Wykrzyknęła. Robercik pobladł. No tak, to chyba właśnie on. Mały strach, czyli Straszek. W głowie Robercika rozległ się głos starej przestrogi. Nie pozwól, aby strach cię sparaliżował. Bez dalszego wahania Robercik odpiął od paska spodni strachopałkę i zamachnął się nią z całej siły, by uderzyć straszka. Nie, proszę! Krzyknął przerażony Straszek i skulił się do środka. Stamtąd kontynuował przytłumionym głosem. Przepraszam, nie chciałem cię urazić. Zdziwiony Robercik opuścił straszliwą broń. Jak to? Kulturalny i miły strach? Nagle z piętra domu Echtuków rozległ się głos Robercikowego taty. Robercik, z kim rozmawiasz? Już do ciebie schodzę. Na schodach rozległy się kroki. Z nikim. Robercik w ataku paniki złapał wijącego się straszka i wrzucił do kieszeni. Gdy się obrócił, zobaczył przed sobą ogromny korpus ojca. Co tam masz, synu? Zapytał tata niskim głosem. No tą strachopałkę. Ćwiczyłem niskie i wysokie ciosy. No wie tata, jakby co.
Bardzo rozsądnie. Widzę, że wyruszasz. W takim razie chciałem ci życzyć szczęścia w twojej wielkiej wyprawie w celu pokonania strachu. Pamiętaj, że zawsze, ale to zawsze możesz wrócić do domu i wyruszyć innym razem. Chcesz się przytulić do ojca? Nie, no co ty, tato? Już jestem duży. Do zobaczenia. Robercik przekręcił klamkę lewą ręką, prawą zaś uciskał kieszeń, w której trzymał straszka. Masz tu jeszcze prezent od mamy. Poszła już do pracy, ale kazała ci go przekazać. Tata dał Robercikowi okrągły pakunek owinięty w szary papier. Na okładce był napis: Kiedy przyjdzie co do czego, weź obejrzyj się na niego. Robercik był zafascynowany. Dziękuję. No, to trzymaj się, tato. Tata uśmiechał się lekko, patrząc za szybko odchodzącym Robercikiem. Potem powiedział do siebie: Mój chłopak! Gdy Robercik tylko minął zakręt, zaraz wyjął straszka z kieszeni. Był mocno wymięty i sfatygowany. W dodatku chwiał się i ledwo trzymał pion. Ojoj, jęczał cichutko. Strasznie ciasna ta kieszeń. Nie masz gdzieś troszkę więcej miejsca? Na twoim miejscu, zamiast marudzić, cieszyłbym się. Robercik przybliżył się do straszka i mówił cichutko. Miałeś szczęście, że mój tata cię nie zobaczył. On nie ma litości dla takich jak ty. I ja też niedługo nie będę miał. Wydawało się, że Straszek w ogóle nie zwracał uwagi na Robercika i dalej poprawiał sobie wymięte fałdki. Tak, wyjątkowo ciasna. Tak mniej więcej ciut więcej? Taki ciut byłby w sam raz. Może w twoim żółtym plecaku. Wygląda dość wygodnie. Robercik się zdenerwował. Nie rozumiesz? Nie będę cię nigdzie nosił. Jesteś trochę mały jak na stracha, którego mam pokonać w ramach mojej wielkiej wyprawy w celu pokonania strachu. Więc wyjątkowo ci odpuszczę. Ale więcej się tu nie pokazuj. Straszek powoli podniósł wzrok na Robercika. Czarne oczka zmierzyły go z góry do dołu. Przekrzywił lekko głowę, spojrzał jeszcze raz i zamrugał. Potem złapał się cienkimi rączkami pod boczki i powiedział. Bez sensu. Lepiej zabierz mnie ze sobą. Pomogę ci. Znam strachojęzyk, znam zwyczaje strachów i straszne historie. Mogę ci wytłumaczyć, gdzie się straszy i jak się straszy. Myślę, że będę świetnym przewodnikiem twojej wyprawy. No bo niby gdzie teraz pójdziesz, co?
Robercik osłupiał. Ten mały fioletowy straszek mówił całkiem rozsądnie. W dodatku wcale nie chciał go paraliżować, tylko wskazać drogę. Z jego pomocą Robercik mógł oszczędzić wiele miesięcy poszukiwań i dreptania tam i z powrotem. Ale czy w www.CPS można korzystać z pomocy strachu? Czy tak wypada? Co powiedziałby tata? Zamyślił się głęboko i zapytał podejrzliwie. Straszku, a co chciałbyś w zamian? Straszek z plaśnięciem uderzył się w twarz i z dezaprobatą pokręcił głową. Miejsce w plecaku! Byłoby idealne! Robercik rozejrzał się ostrożnie na boki. Nikogo nie było wokół. Westchnął głęboko. No dobra, niech ci będzie. Ale tylko na czas wyprawy. Sięgnął plecak i położył przed sobą. No to wskakuj. Czy tam wpełzaj, czy tam... Co ty tam robisz? Powiedział z niechęcią Robercik. Straszek wgramolił się na górę, odpiął kieszeń i do połowy wsunął się do niej. Najbardziej adekwatne byłoby wstrachuj, ale to już następnym razem. Ruszajmy! Najpierw do kanionu kaprawych kamieni. Co? Robercik lekko pobladł. Przecież, no wiesz, no tam jest... Strasznie? Dokończył Straszek. Przecież o to chyba chodzi. Weź się w garść. W końcu to twoja wielka wyprawa. Gdy kiedyś będziesz odbywał małą, to pójdziemy do sklepu z zabawkami. Do boju. No dobrze, chodźmy. Tylko się nie potknij o te wystające patyki. Mógłbyś się o nie poharatać. Dzięki, będę uważał, powiedział Robercik bez entuzjazmu i powlókł się nogą za nogą w kierunku kanionu kaprawych kamieni, najstraszniejszego miejsca, jakie znał. Droga do kanionu była długa, kręta i stroma. Mimo to mijała wyjątkowo szybko. Straszek co jakiś czas wystawiał głowę z plecaka i mówił. Pij wodę, żeby się nie odwodnić. Pamiętaj o czapce na słońce, możesz dostać udaru. Albo gdy Robercik nie był pewien, w którą stronę iść dalej, od razu wyskakiwał z plecaka i wołał cienkim głosem. Lepiej spójrz na mapę! Zawsze lepiej dwa razy pomyśleć, niż dwa razy wędrować tam i z powrotem. Robercik był coraz bardziej zadowolony. Dzięki Straszkowi całkiem szybko pokonywał dystans i unikał wszelkich niebezpieczeństw. Stój! Nagle krzyknął Straszek tak, że Robercik aż podskoczył i zrobił salto. Tu musicie wiedzieć, drodzy czytelnicy, że echtuki są strasznie sprężyste i skoczne, szczególnie gdy się je wystraszy.
Jeju, wystraszyłeś mnie. Co się stało? To tutaj dotarliśmy, powiedział Straszek drżącym głosem. Robercik zrobił krok do przodu, a pod jego stopami rozciągnął się nagle fantastyczny widok. Gigantyczny, mroczny kanion, którego ściany składały się z setek mniejszych i większych głazów i kamieni, dziurawych jak ser szwajcarski, za którym zresztą Robercik przepadał. W dziurach kamieni huczał straszliwie wiatr i przesypywały się tumany piachu wyścielające dno kanionu. I co, strasznie? Powiedział Straszek. To jeszcze nic. Zobaczysz, co się będzie działo, jak tam zejdziemy. Co się będzie działo? Robercik zbladł lekko. W tym czasie Straszek wyczołgał się z żółtego plecaka i usiadł mu na ramieniu, po czym cicho zaczął szeptać do ucha. No wiesz, na dnie kanionu można spotkać wielki strach, który chcesz przecież poskromić, mały echtuku. A wielki strach może wyglądać naprawdę strasznie. Wiesz jak? Robercika przeszedł dreszcz. Przypomniał sobie wszystkie straszne historie z dzieciństwa. Jak wielki prapieróg? Na przykład. Albo gigantyczny spękozaur. Robercikowi zrobiło się jakoś ciężko, aż usiadł sobie na kamieniu. Tymczasem Straszek nie przestawał mówić, a jego głos stawał się coraz niższy i niższy. Wiesz, pokonać taką bestię może nie być łatwo. Może pęknąć ci strachołapka. Może nie otworzyć się strachochron, a i spray na strach czasem się zacina. Może lepiej odpuść sobie. Choć kto wie, czy wtedy będziesz mógł wrócić do domu. Tata powiedział, że zawsze mogę wrócić. Jesteś pewien? Robercik zamyślił się. Pamiętał to, co robił rano, ale jakoś przez mgłę. Pamiętał, jak się pakował i pamiętał, że rozmawiał z tatą i że dostał prezent od mamy. Sięgnął do kieszeni spodni i wyjął z niej paczkę. Nadal widniał na niej napis. Kiedy przyjdzie co do czego, weź obejrzyj się na niego.
Może lepiej tego nie otwierać, powiedział Straszek. To może być coś strasznego. Jakiś ostry przedmiot, albo nawet coś obślizgłego. Robercik popatrzył na paczkę. Przecież mama nigdy by czegoś takiego nie zrobiła. Drżącymi rękami odwiązał papier. W środku było lusterko. Widzisz, powiedział Straszek. Dała ci coś zupełnie bezużytecznego. W ogóle o ciebie nie dba. Robercikowi zrobiło się smutno. Może Straszek ma rację? Może mama zapomniała o nim, a tata faktycznie nie pozwoli mu wrócić do domu. Wtedy spojrzał w lusterko i zupełnie się zdziwił. Otóż Straszek, który do tej pory był mały, blady i bladofioletowy, teraz urósł do niebotycznych rozmiarów. Obrósł sierścią i siedział na jego ramionach jak wielki, fioletowy, wyleniały kot. Ej! No, Straszku, co to ma znaczyć? Robercik otrzepał się, a Straszek z hukiem spadł na ziemię. Straszek podniósł się i stanął na dwóch tylnych łapach, wciągnął powietrze i nadmuchał się tak, że był znacznie większy od Robercika. Jego sierść falowała na wietrze. Nie jestem już straszkiem, jestem wielkim strachem, wykrzyczał dumnie. Robercik popatrzył do góry, przyglądając się uważnie. Był w wielkim szoku. Jak to się mogło stać? Karmiłeś mnie cały czas swoimi lękami i teraz jestem duży i groźny. Twoja wyprawa się nie uda. Wracaj do domu. Robercik uśmiechnął się lekko pod nosem. No niby jesteś podobny do wielkiego strachu z podręcznika, ale chyba coś się nie zgadza. Co się nie zgadza? Zaryczał wielki strach. No, że wiesz, jak się przyjrzeć, to wyglądasz dość zabawnie. Masz za duże uszy, za wąski tułów, skórę to masz tak naciągniętą, że prawie widać przez ciebie na wylot drugą stronę, a sierść ci wypada plackami w kształcie prostokątów. To jest bardzo dziwne. Myślę, że gdybym chciał, to złapałbym cię w strachochron, ale chyba to bez sensu. Wielki strach zachwiał się, a powietrze nagle zaczęło z niego wylatywać. Dlaczego bez sensu?
Bo przecież widzę, powiedział spokojnie Robercik, że odkąd zobaczyłem cię w lusterku, zmalałeś już 2 razy, a nawet teraz się kurczysz. Nie jesteś już wielkim strachem, a co najwyżej średnim. Średni strach kurczył się i kurczył, a w tym czasie Robercik rzucał kamienie w głąb kanionu i obserwował, jak spadają. Gdy wyrzucił wszystkie ze swojej dłoni, zrobił salto i zatuptał w miejscu. No, gotowy? Na co? Zapytał przerażony jak wcześniej Straszek swoim cienkim głosem. Żeby ruszyć w drogę powrotną. Ale, przecież ja próbowałem cię wystraszyć i w ogóle. Robercik wziął Straszka za rękę. No tak, jako wielki strach jesteś dość przykry i nieużyteczny. Za to jako Straszek jesteś doskonałym przewodnikiem. Pomożesz mi wrócić bezpiecznie do domu? Straszek zrobił wielkie oczy, co przy jego małym ciele wyglądało całkiem uroczo. Po czym skoczył do plecaka Robercika. Trochę się boję, ale jakoś sobie poradzę.